A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną szachową wideolekcję na temat końcówek pionowych, niezwykle istotny temat. No, załóżmy, że wyszliście super z debiutu, przeprowadziliście grę środkową fajnie, bez strat, nawet z pionem więcej. Redukuje się materiał, przechodzicie do pionkówki i nie znacie hasła wolnego piona, potencjalnego wolnego piona, zaawansowanego piona, e, izolowanego piona, nie wiem, hasła opozycji. Nie trenujecie tego, no to małe szanse są, że policzycie tą końcówkę dobrze. Nie trenujecie liczenia wariantów, to też jest niezwykle ważne. Końcówki pionowe często można po prostu policzyć do samego końca, ale to wymaga też umiejętności i, i liczenia odpowiednich wariantów. To jest trudny temat, dlatego o tym, moi drodzy, mówię. Zwróćmy uwagę na pozycję szkoleniową. Mamy, jak widzicie, tutaj pięć pionów ze strony białych na sześć pionów ze strony czarnych. Czyli jesteśmy piona w plecy. Pierwsze, co zawsze robimy, to liczymy materiał. Później groźby. Czy jest jakaś groźba bezpośrednia ze strony czarnych tutaj? No pion, moi drodzy, jest bardzo zaawansowany na G dwa, ale nie jest groźny, bo jest trzymany przez króla króciutko. I teraz tak, znaczy groźny mógłby być, jeżeli byłby obroniony. Ale to jest druga sprawa. E, czym jest zaawansowany pion? Zaawansowany pion to taki, który, moi drodzy, e, zasiadł na rzędzie trzecim bądź też drugim i zaraz będzie groził tutaj e, promocją. Tak samo analogicznie białe, jak wejdą na szósty bądź też siódmy rząd e, pionem, to już są piony zaawansowane. Druga definicja. Czym jest wolny pion? Wolny pion to taki, który naprzeciw siebie nie ma pionów rywala. Czyli, moi drodzy, to jest wolny pion i to jest wolny pion, czyli czarny posiada dwa wolne piony. Okej. Co my posiadamy? Czy są jakieś good news dla nas? Są też. Uwaga, patrzcie. Mamy tutaj potencjalnego wolnego piona, który za momencik po przełomie będzie mógł lecieć autostradą wprost do nieba na osiem. No dobra, czyli mamy mniej materiału, ale mamy fajnego potencjalnego wolnego piona i król jest bardzo daleko pola przemiany. Mhm. No dobrze, to kto tu ma wygraną? No i właśnie to jest pytanie do Was. <laughs> Czy tu jest wygrana, czy może remis? Wygrana, jeśli tak, to czyja? Moja, twoja? No właśnie, tu jest tricky position, moi drodzy. Dlaczego? No bo jeżeli chcielibyście od razu uruchamiać pionka za, bicie w przelocie, magiczny trik, uwaga, i lecieć A cztery, A pięć i tam do hetmana, to muszę was z, po, zdziwić, zasmucić. Wchodzi król G trzy, pionek jest obroniony i czarne uruchamiają pionka z H. I wierzcie lub nie, tutaj się nie pojawi hetman. <laughs> Dlaczego? No bo jedzie A cztery, H pięć, A pięć, H cztery. Co jest grane? O, A sześć, H trzy, A siedem, zaraz hetman, queening tak zwane, Benz H dwa mat. Jeżeli tak byśmy się rzucili na atak, to nie doceniliśmy siły pionka z H oraz pionka z G dwa, który zabiera nam pola. Ależ mat, no niesamowicie. Dlatego też plan z jechaniem A cztery, bicie, bicie i jazda nie jest dobry.
Nie jest dobry od razu. Co należy zagrać? Ktoś może uznać, dobra, tamten wariant, bo to wszystko oczywiście w głowie musi iść w partii, nie możecie sobie przestawiać figur. Dobra, ktoś odrzucił ten wariant, bo przegrywa. Pierwsza sprawa. Druga, to skoro problemem jest pion z G dwa, no to lejemy go i później uruchamiamy piona z A. Okazuje się, że to jest już lepszy pomysł, ale też nie działa, bo w tym momencie jedyny ruch dla czarnych to król G pięć. Zwróćcie uwagę na fakt, że król jest w stanie złapać naszego piona. Jak to? No normalnie, bicie w przelocie, bęc i w tym momencie król się wybiera tędy, moi drodzy. Zaraz wam pokażę, zobaczcie. Król jest na czas. Okazuje się, że mamy Liptona. Ten pionek jest stracony i ogólnie rzecz biorąc tutaj są dwa na jednego, ten jest wolny. No i problemy, problemy, panie dzieju. Problemy, panie dzieju, występują. E, dlatego też plan jechania od razu A cztery, bądź też bicia i jechania A cztery nie działa. No to co tu trzeba zagrać w ogóle? Marianczello, trudne to. No wiem, <laughs> to jest tricky position. Tu trzeba zrozumieć fakt, że król nie może, nie może udać się w kierunku naszego pionka wolnego, no bo to jest jedyna opcja, żeby to zrealizować, ale nie od razu i nie po biciu na G dwa. Tu trzeba zagrać, moi drodzy, posunięcie, uwaga, F sześć. F sześć daje wygraną dla białych od razu, od ręki. Jak to? Tak to. Odcinamy króla w drodze po pionka na A osiem. Czy sobie wyobrażacie w ogóle to? Jak to? No normalnie, zobaczcie. F sześć. Teraz tak naprawdę od razu jest groźba, więc y, idziemy i jest hetman, więc prawdopodobnie trzeba to wybić i tyle. I teraz nie pchamy jeszcze, bo znowu jest ta sama sytuacja z matem, tylko bijemy niebezpiecznego pionka na G dwa i król idąc, moi drodzy, na G pięć, próbujący zatrzymać naszego piona w jakiś sposób magiczny, nie może tego zrobić. Tu nie przejdzie, tu nie przejdzie, a tu jest za wolny. A cztery, bicie, bęc idzie, zobaczcie. Jest one tempo down, tango down, benz, benz i hecio, check. <laughs> Piękna rzecz, powiem wam szczerze. Ale weź wpadnij na partii na to, że F sześć jest jedynym ruchem wygrywającym w tej pozycji, później trzeba skasować pionka, żeby nie wszedł macior, a później trzeba dopiero uruchomić pionka z A. To są właśnie końcówki pionowe i to są ich zawiłości, ciekawe niuanse, które przerabiam w książce Trzy kroki, Trzy kroki w szachowy świat. Kto to napisał w ogóle? Um, Pryncypia, niuanse gry królewskiej, Ryszard Czajkowski, Andrzej Nowicki. Fajna książeczka, po-, polecam. Są trzy części. W drugiej jest dużo taktyki, motywów, a tutaj dużo jest końcówek i tego typu strategicznych e, gdzieś tam mankamentów przerabianych. Aspektów bardziej niż mankamentów. No, dlatego też ciekawa pozycja. Możecie pokazać ją znajomemu, znajomej i powiedzcie, hej, kto to ma wygraną i dlaczego białe? I oni wszyscy powiedzą, no A cztery jedziesz, Byniu. No nie jedziesz A cztery się okazuje, bo zamatują cię. A jeżeli zabijesz To król zdąży, jesteś piona mniej. Ależ sytuacja. No dobra, niemniej jednak. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się, powodzenia u Was w szachach, w życiu i do następnego. Mhm.